Wow! Wjeżdżamy, rozjeżdżamy i dzisiaj otwieramy nagrody za Division Rivals, ale zanim Division Rivals i nagrody, to trzeba, widzowie, odpalić sobie mecz w Eliminations do FUT Champions i na samym początku... A widzicie, dobrze, że włączyłem nagrywanie. Wybieramy paczki niewymienne, rzecz jasna. Mamy tutaj dwie paczki rzadkich zawodników, dwie duże złote paczki piłkarzy premium, dwie duże złote paczki premium i pięćset punktów, ale punktów nie potrzebujemy. Tutaj ile końców by było? dwadzieścia pięć? Nie, panie, panie, po co mnie to? Po co mnie to, moi drodzy? Na samym początku standardowo zostaw łapeczkę do góry pod tym odcinkiem i standardowo też e, napisz w komentarzu, co ci wypadło za, za nagrody, w nagrodach za Rivalsy, bo jestem turbo ciekawy. Co tu mamy? Zadania jeden i zadania E. Trzeba odebrać nagrody. Dobra, odbieramy nagrody i moi drodzy, gramy ostatni mecz w eliminacjach do FUT Champions, dzięki temu będziemy mieć paczuszki. W tym tygodniu nie walczymy o nic spektakularnego, po prostu chcemy eliminację dobić, żeby móc zagrać w FUT Championsach. Yeah. I po prostu lecimy z tematem wyszukiwanie przeciwnika. Let's go. Lewandowski przy piłce. O matko. O matko. Dobra. Szkoda. Dawajcie jeszcze jeden. Dawaj Zacha. Ależ uderzył! Ależ uderzył! Oj, oj, oj! Zacha, druga minuta, ależ rozpoczęcie. What a spectacle. Ależ uderzenie! I ależ bramka! Włodzimierz Smolarek! On tutaj się rodzi, wyłania się jako główna ikona tego składu, tak szczerze mówiąc. No, niezły wariacik. Wow! Ale mocny zawodnik. Esasito, mamy to. Czwarte zwycięstwo w eliminacjach zrobione, cyk. Ole bramka. No i przegrywamy niestety to spotkanie. Duża złota paczka premium, jazda. Okej. Jest, są banery. Esio? Romero. Romero. No dobra. Dobra, kolejna duża złota paczka premium. Let's go. Banery, please. O matko. Rongier. Okej, zawsze coś. Duża złota paczka piłkarzy premium. Let's go. Siedmiu rzadkich.
Aha. Paczka piłkarza Electrum Prime. To są paczki chyba już za ważne mecze. No come on. Chociaż banery, ty. Mała złota paczka piłkarzy Prime, let's go. Okej, no te paczki takie bym powiedział nie najlepsze, ale też, yy, ale też jednocześnie najgorsze, nie? Paczki nie najlepsze, a najgorsze. My takie paczki lubimy. Paczka za pięćdziesiąt tysięcy, let's go. No co jest? Przecież to żart jakiś. Ja cię kręcę. Kolejna paczka, mała złota paczka piłkarzy Prime. Banery, wow. Italia, wow. Esio, wow. Giorgio Chiellini. Nice. Dobra, to te niewymienne może potwierajmy. A nie. Aha, ostatnia niewymienna jest tutaj. Duża złota paczka piłkarzy premium, let's go. Banery, nice. Hiszpania, C L S. Angelina Jolie. O Jezu, jak to wygląda źle. Naprawdę, to wygląda tragicznie, nie? Paczka rzadkich zawodników. Za pięćdziesiąt. Ja cię kręcę. Kowaczacz. O, jeszcze Matip, o matko. Pięknego byka masz. Dosiadłeś pięknego byczka. Szacunek, Kubi. No i teraz same paczki wymienne, let's go. Paczka za eliminację do FUT Champions. Walkout, inform, nice. Holandia. S P, kto to jest? Bo ja nie wiem. Berghuis. A bo ja nie wiem nawet, jaka jest drużyna tygodnia nowa. Tak by the way. O kurde, jest Mbappe. O Jezu. I Dembele. O Jezu. I Casemiro też fajny nawet. Dembele jest ta. I Kylian Mbappé. Dobra, nice. Dobra, nice. Dobra. I kolejna mała złota paczka rzadkich piłkarzy. Let's go. O, o, Araujo, ale doskonała paczka. Ależ doskonała paczka. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy on może kosztować. Ciekawe chyba na jakim położeniu. Kolejna mała złota paczka piłkarzy Prime, let's go.
Nice. Nie, Endika, wow. Ale że Endika tu wyleciał, wow. Mocne. Dobra, mieszana paczka piłkarzy, let's go. Srebrna karta. O, ależ taka tutaj, no, troszkę jak ikona, nie? Trochę inaczej się poczuliśmy. Mała, rzadka paczka piłkarza Elektrum. Banery, zawsze coś. Portugalia, pięknie. Ricardo Pereira. Super. I ostatnia paczka, złota paczka rzadkich kart. Oh yeah, Czaka Nagla. Super. Super. Naprawdę. O, Leje Lule. Nice. Super paczki. Czyli mieliśmy tu... Nie mieliśmy karty powyżej osiemdziesiąt sześć overalla. Daję lajka. A jeszcze mamy ten, podgląd. Więc sprawdźmy ten podgląd. Dramat. Dramat. I na zakończenie tego odcinka paczka z informem. Zgłaszamy skład. Yeah. Paczka piłkarza Team of the Week osiemdziesiąt plus. Sklep. No i co? Ostatnie paczki oddały. To może chociaż teraz też po tych paczkach odda. Nie! Skandal. Skandal totalny. Dzięki za oglądanie. Pa, pa.